Polak mały,
Jaki znak twój?
orzeł biały,
Gdzie ty mieszkasz?
między swemi,
W jakim kraju?
polskiej ziemi,
Czym ta ziemia?
mą ojczyzną, krwią i blizną.
Czym zdobyta? Czy ją kochasz?
Kocham szczerze, w Polskę wierzę.
A w co wierzysz?
Miejcie nadzieję, nie tę lichą marną, co rdzeń spróchniały w wątły kwiat ubiera, lecz tę niezłomną, która tkwi jak ziarno przyszłych poświęceń w duszy bohatera.
Miejcie odwagę, nie tę jednodniową, co w rozpaczliwym przedsięwzięciu pyska, lecz tę, co sama z podniesioną głową nie da się zepchnąć z swego stanowiska.
Miejcie odwagę, nie tę tchnącą szałem, która na oślep leci bez oręża, lecz tę, co sama niezdobytym wałem przedziwne losy stałością zwycięża.
Przestańmy własną pieścić się boleścią, przestańmy ciągłym lamentem się poić. Kochać się w skargach jest rzeczą niewieścią, mężom przystoi w milczeniu się zbroić. Lecz nie przestańmy czcić świętości swoje i przechowywać ideałów czystość. Do nas należy dać im moc i zbroję, by z kraju marzeń przeszły w rzeczywistość. Miejcie nadzieję.
Dziękujemy.